Serdecznie dziękujemy naszym sąsiadom z Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej w Koninie wraz z panem prezesem Michałem Zawadzkim za nominację. Oczywiście wyzwanie podejmujemy i pompujemy dla Alicji. W tym miejscu pragniemy nominować zaprzyjaźnione z nami firmę, firmę ubezpieczeniową Unika wraz z prezesami panią Agnieszką Piskorską i panem Tomaszem Rachwałem.
I nominujemy P K S Konin z prezesem Dariuszem Andrzejewskim.
Oraz firmę Elektrik z prezesem Romanem Byczykiem.
To zaczynamy.
Pompujemy dla Alicji.
Raz,
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
dwa, Dziękujemy.